Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Z racji tego, że wiosna, porządki wokół domu, to na moje wyposażenie pojawiła się myjka ciśnieniowa. Także jaka to, co jest w środku, zapraszam na film. Jak na wstępie powiedziałem, dzisiaj będziemy zajmować się otwieraniem tamtej paczki, a w tej paczce znajduje się właśnie myjka ciśnieniowa. Powiem szczerze, że jest dość ciężka. Jak już po tytule filmu widzieliście, jest to generalnie Karcher, Kaercher, jak zwał, tak zwał. Wiadomo, że o jaką firmę nam chodzi, więc ja otwieram powoli to z folii i zaraz będziemy jechać dalej. Więc folia zdjęta, jak widzicie, jest to Karcher i jest to Karcher K7, więc taki jeden z wyższych modeli. Generalnie nie jest to żadna reklama, tylko po prostu mój własny zakup. Jest to niby jakiś smart line, czyli niby, że tam coś ma mądrego w środku. Powiem szczerze, dość ciężkie, jeżeli chodzi o samo pudełko. Zobaczmy, co jest w środku. Tam powinien być w środku kabel i inne rzeczy, ale dobra, otwierajmy. Endless possibilities with the right accessories. Jakaś taka uloteczka. I że tu niby można się zarejestrować i mieć aplikację. Super, super, fajnie. Co my tu mamy dalej? Tu jest jakaś siatka. Nie wiem do czego. Jest jakieś takie coś. Wiecie do czego to? Ja też nie. Ja jeszcze nie wiem. Może się dowiem. I tutaj mamy jeszcze od razu pakiet instrukcji i innych pierdół. Thank you, thank you, thank you. A, to jest do myjki tej takiej, takiej. Tu jest instrukcja do samej, a tu jest pewnie safety. Safety first. K7 Smart Control Premium Smart Control. Nie wiem, które to jest. Więc w moim zestawie na dzień dobry znajduje się takie wow. I że tu niby można ustawić, widzę od razu, że to soft, albo że hard. A, i to widać od razu, że to jak robimy soft, to ten pierdolnik tutaj się chowa, więc pewnie będzie mniej nawalał. A jak zrobimy hard, to pewnie będzie twardo napierdzielał po powierzchni. I tu są jeszcze takie szczoty. No to też może przetestujemy na jakimś kawałku podjazdu. I co dalej?
Pierwszy kawałek węża. O, wow. Hard. Mix. Soft, medium i hard. Nie wiem, co oznacza to soft, medium i hard i w którą stronę się to kręci. Będę musiał się chyba dowiedzieć. W każdym razie to się chyba tu przedłuża, nie? O, i wkręca się tu. Dobra, to tutaj działa to. Jak nie macie jeszcze takiej myjki, to sobie możecie zobaczyć. Tu generalnie działa na zasadzie takiego o, i tu przekręcenia i wchodzimy i to wtedy się nam blokuje. Odpinamy w ten sposób. Tu w środku jest też sprężyna, więc tak to działa. A tu są właśnie jakieś takie oznaczenia. Hard, soft i mix. I tu są różne dysze. Więc przypuszczam, że w zależności od tego, które gdzieś coś obrócimy, to taki będzie leciał. Nie wiem. Nie wiem, jak to działa, nie wiem, jak to śmiga. O, Stone and Facade. Czyli jest tu jakiś płyn z takim dozownikiem, który się chyba wpina tam gdzieś w górę. No i teraz bydle. To największe do wyjęcia. Nie wiem, czy coś jeszcze. Mogę złapać kabel. Kartonik. Gdzie lecisz? To jest ciężkie jednak. Tam jest jeszcze lanca. O! Ja pierdzielę. Co ja kupiłem? Czemu to takie ciężkie? I jest i on. Bydle. Dobra, to tutaj jeszcze mamy właśnie ten Smart Line Smart Control. Press 30 sekund. Smart Line. A jak to działa? Tu mamy jakiś plusik, minusik. To się chyba... Tu się coś chyba włącza i wyłącza. Tu mamy jakieś synchronizację. Czyli przypuszczam, że coś tutaj... Connect to power. Max 60 sekund. Naciśnij 3 razy. I połączony z aplikacją. No fajnie, fajnie. Tu mamy do podłączenia węża. No. I to przypuszczam, możemy zapiąć sobie jeszcze tu. O.
Albo możemy to wypiąć i wypiąć środek i zapiąć to pewnie tylko tu. O. I mamy też. No te połączenia nie są dość, dość sztywne. Lata to troszeczkę. Czy ma latać? Nie wiem. Zobaczymy, jak będziemy testować. Nie wiem, czy to jakoś się obraca. Teraz mam soft. Czy to w zależności od tego, w którą stronę ja to zamontuję? No nie, bo przecież wylot tego jest dokładnie taki sam. Nie wiem, jak to się włącza i uruchamia. Trzeba będzie chyba jednak sięgnąć do instrukcji. Dobra, tutaj mamy tego pierdolnika. Samo K7 ma zintegrowany bębenek i końcówka do podłączenia do węża, więc to możemy na pewno podłączyć tu. O, gdzieś tu chyba się podłącza. Nie wiem, czy nie trzeba nacisnąć guzika i o. I wtedy się podłącza. Naciskam guzik, czyli ten tutaj spust, żeby to odłączyć. I jest tutaj oczywiście bębenek. I w tym bębenku też jest takie miejsce, żeby można było sobie końcówkę odłączyć. Czy druga końcówka jest podłączona? Tu jest wlot. A gdzie jest wylot? Może jest po prostu zapięty na środku na stałe. I kręci się razem z bębenkiem. No. A ta siatka to jest chyba siatka na tutaj właśnie na przewód. Także tak to wygląda. I tutaj jeszcze jest taki miejsce do tego, żeby zapiąć właśnie chemię, którą ma dozować jakoś z tego pojemnika. No. Tyle jeżeli chodzi o pudełko i samo urządzenie. A teraz trzeba byłoby chyba przejść do działania. Także zapraszam do dalszej części. Tu od razu odkrycie na szybko. Jak odkleiłem tą fajną naklejkę i tu jest ten taki właśnie bolec, to tu pod klapką mamy baterię. Także jeszcze raz, jak to się otwiera. Na razie mam tutaj z folią, zostawiam ją z jednego powodu, żeby wiedzieć, jak to podłączyć. Ale tu jest właśnie klapeczka na baterię. Chyba baterię, chyba to nie są akumulatory, co? Alkaline battery. Także tu takie już pierwsze odkrycie.
I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I remember shit daily. Pass me the jack, right the got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can't forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
Widzieliście testy. A teraz podłączenie do prądu. Jak już podłączę do prądu, to tutaj się już pojawiło mi, ale na początku się nie pojawia i do tego, żeby to się chciało połączyć, przez pierwsze 60 sekund należy przytrzymać niby te dwa przyciski i on wtedy zaczyna szukać jednostki centralnej chyba. Teraz ją może zgubił z powrotem, bo jak widzieliście, na początku było już podłączone. O, teraz możemy sterować mocą. Jeszcze mamy możliwość podłączenia Bluetootha i sprawdzenia pewnie z aplikacji. To są jeszcze trzy strumienie, które nie do końca jeszcze odkryłem, jak powinny działać. Jak się walnie bardziej, to jeszcze pokazuje, że rotacyjna. W każdym razie tu są trzy końcówki. Tutaj zmianę strumieni, czyli raz, dwa i trzy, odbywa się poprzez obracanie tego. Więc jeżeli chcemy mieć tą wylot, odwracamy to do góry. Mix to ten, ale ten mix to jest taki i on chyba ciągnie wtedy chemię. Hard, czyli taki obrotowy, ewidentnie. No i tutaj możemy ustawić, czyli soft, medium i hard. To już ustawiamy na podstawie generalnie sobie. O, teraz widać, że tak jakby chciał używać chemii. Nie wiedzieć czemu się przełączył na to, czyli na miksa. A powinien się teraz przełączyć na coś innego. No i tu sterujemy mocą. I to słychać tam, że w urządzeniu coś tam się zmienia, bo coś tam buczy.
Także taki sprzęt. Do rozpracowania jeszcze trochę zostaje. No więc generalnie sprawa została rozpracowana. Chodzi o to, że po prostu byłem za mało cierpliwy i nie trzymałem dostatecznie długo spustu, bo wtedy, kiedy już przytrzymamy dłużej spust, to sterownik przełącza nam się na sterowanie soft, hard, medium, a jak przełączymy go na samą lancę, na mixa i przytrzymamy odpowiednio długo, to sterowanie też przełącza się na mix. Tu przed momentem próbowałem testować na drewnie z tym hardem, czyli z tym taką obrotową dyszą. Lepiej tego nie używać. Robi za duże szkody. Więc myślę, że ten uniwersalną końcówką soft, medium i hard i wtedy osiągamy ewentualnie soft, medium, hard, używając różnego ciśnienia tutaj plus minus. No i mamy jeszcze tego pierdolnika, czyli ten obrotową dyszę do mycia. I co my tu możemy? Możemy sobie ustawić, tak jak widzieliście na samym początku, hard, medium i to generalnie podwyższa nam tą dyszę obrotową, więc jak robimy na soft, to on ją podnosi wyżej, więc pewnie jest niższe ciśnienie w momencie, kiedy uderza. I tutaj mamy jeszcze takie dwa przyciski, hop, hop. I to jest generalnie takie tutaj słoneczko. Nie wiem, czy widać z takiej odległości, pewnie nie, ale to wtedy działa nam woda na ten obrotowy. I tu mamy jeszcze, jak naciśniemy w drugą stronę, to tu z przodu jest taka dysza, więc on tylko wtedy zrasza nam tutaj z przodu. Przed chwilą spróbowałem na desce z tym pierdolnikiem i działa naprawdę fajnie. Do tego mamy taką przedłużkę obrotową, która ma tutaj takie usztywniacze i tu, i tu, więc spróbujmy jeszcze raz sobie to zamontować. Tą uniwersalną 3 w 1 przesunąć, zablokować. No i teraz mam ustawione na soft, na słoneczko, czyli leci tak, jak przestawię na ten przód, to będzie lecieć tylko z przodu. Więc jak widać, działa i czyści się tym nawet nieźle. Ciśnienie prawie że odlatuje, można trochę zmniejszyć ciśnienie teraz. Jak widzieliście, tak specjalnie na chwilę zatrzymałem w jednym miejscu, bo robi się takie coś. Także <laughs> na to trzeba uważać. To teraz jeszcze test na twardym. Ustawiam na hard i na obrotowy. I jedno, co zauważyłem, to ta końcówka przednia to tak średnio czyści. Więc jeżeli dojeżdżamy gdzieś do końca, to niestety na końcu nam nie umyje. Musimy podjechać znowu bokiem, nie? Teraz zaraz zobaczycie.
They're too toxic, need to take the New song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough.
Także jak widać, sprawdza się i na twardym, i na miękkim. Trzeba tylko trochę podregulować, żeby ten strumień leciał w odpowiednią stronę. Jak skończę robotę, to jeszcze pokażę szybki poklatkę, jak to się zwija. Ale myślę, że fajnie, tak? Bo tutaj mamy ten bębenek, z tyłu miejsce na przewód zasilający. Powinno być nieźle. Cóż, krótko użytkowałem. Widzieliście parę testów i na drewnie, i na twardym. No nie jest to jakieś mega skomplikowane urządzenie, aczkolwiek no, ze względu na te zabawki smart, trzeba się z tym troszeczkę zapoznać. Myślę, że udany zakup i że to troszeczkę posłuży. Ciśnienie też daje <laughs> okrutne, palucha w ogóle tam wolę tam nie podkładać, chociaż nawet i przy tym mocnym ciśnieniu dziury w drewnie nie zrobiło. Także ja dziękuję Wam za dzisiaj. Kolejny film z typu cyklu spółka do mojego warsztatu, czyli bardziej ogrodowy niż meblowy. No jedyne, czego nie pokazałem, czego nie stestowałem, to zabieranie tej chemii, która jest tutaj u góry. Tak, czyli tu mamy gniazdo jeszcze na chemię, ale no i tu jest jeszcze rączka, której wcześniej nie pokazałem, która się tu blokuje i poprzez uderzenie można ją sobie schować, żeby wygodnie tym przejechać. Także ja dziękuję za dzisiaj. Do następnego filmu. Cześć!